W dzisiejszym odcinku z cyklu Balkony i tarasy portret rośliny, która staje się coraz popularniejsza na naszych balkonach i tarasach, a będzie to stokrotka afrykańska. Zapraszamy! Stokrotka afrykańska, czyli osteospermum, pochodzi z Afryki Południowej, dokładnie tak samo jak pelargonie. Bywa też nazywana stokrotką przylądkową lub stokrotką niebieskooką, a to dlatego, że środek koszyczka kwiatowego bywa często u niej niebieski, chociaż może też przybrać barwę białą, żółtą lub ciemniejszą. Płatki stokrotki afrykańskiej mogą być w przeróżnych kolorach. W zależności od odmiany paleta barw sięga tu od bieli po ciemny fiolet, poprzez róż, świetlistą żółć, orzeźwiający pomarańcz oraz wszystkie odcienie tych kolorów. Płatki mogą być jednobarwne lub dwubarwne, mogą mieć też różne kształty. Szczególnie ciekawie prezentują się te, które zwijają się w rurkę lub te, które są języczkowate. Rośliny te mają pokrój wzniesiony, nie będą przewieszać się przez doniczkę, dlatego nie są polecane do wiszących koszy, ale raczej do tradycyjnych nasadzeń. Najczęściej uprawiamy je na balkonach i tarasach, ale nadają się również do sadzenia na skalniakach czy na rabatach kwiatowych. Należy jednak pamiętać, że nie przetrwają one naszej zimy. Możemy spróbować przezimować je podobnie jak pelargonie w ciepłym pomieszczeniu, gdzie temperatura oscyluje w granicach 10 stopni Celsjusza. Zdarzało się już, że przetrzymały one w naszym klimacie wyjątkowo łagodną zimę, jednak z reguły traktuje się je jako rośliny jednoroczne, jednosezonowe. Sadzimy je na zewnątrz, gdy minie już ryzyko przymrozków, czyli po 15 maja. Najczęściej właśnie w tym czasie kupujemy jej gotowe, piękne, kwitnące sadzonki, ale są też odmiany, które możemy uprawiać z nasion, wysiewanych na rozsady od stycznia do kwietnia. Stokrotki afrykańskie zalicza się do bardzo wytrzymałych roślin balkonowych. Przetrwają one krótkotrwałe przesuszenia. Bardzo lubią rosnąć w miejscach słonecznych. Oczywiście znacznie lepiej będą się prezentować, jeżeli nie będziemy o nich zapominać i zadbamy o regularne podlewanie, tak żeby ich podłoże było stale wilgotne. Osteospermum lubią też częste nawożenie. Mogą więc bez problemu być łączone w nasadzeniach z innymi żarłokami, takimi jak pelargonie czy petunie lub surfinie. Pamiętajmy, że są to rośliny słońca. W zacienionych miejscach kwitną znacznie słabiej. Cechą charakterystyczną tych roślin jest to, że jeżeli jest im zbyt zimno lub zbyt ciemno, to kwiaty się zamykają. Zamykają się więc także na noc, a otwierają, gdy tylko poczują ciepłe promienie słońca. Wtedy możemy je podziwiać w pełnej okazałości. Kolejną ich cechą jest to, że w czasie największych upałów latem przerywają kwitnienie. Nie należy wtedy ich wyrzucać i rezygnować z uprawy, lecz poczekać. Zazwyczaj w połowie sierpnia ponownie obsypują się kwiatami. Wszystko dlatego, że nowe pąki kwiatowe zawiązują się w trakcie chłodniejszych nocy.
W czasie deszczowego i chłodnego lata kwiaty stokrotki afrykańskiej szybciej przekwitają. Warto je zawsze regularnie obrywać i usuwać, co inicjuje zawiązywanie się kolejnych kwiatów. Ma to też dobry wpływ na zdrowie rośliny i utrzymanie jej zwartego pokroju. A jak sadzić stokrotki afrykańskie? Tak samo jak inne rośliny balkonowe i tarasowe. Wybieramy dla nich doniczkę z otworami drenażowymi na dnie, które odprowadzają nadmiar wody. Wypełniamy je podłożem kwiatowym lub podłożem do roślin balkonowych. Możemy też w tym czasie dosypać wybranego nawozu długodziałającego. Ważne, żeby podłoże było przepuszczalne. Następnie wyciągamy roślinę z dotychczasowego pojemnika. Zazwyczaj stokrotki afrykańskie są bardzo silnie ukorzenione, co świadczy o tym, jak bardzo wytrzymałe potrafią być te rośliny. Takie zbite korzenie warto nieco rozdzielić, zanim roślina trafi do ziemi. Następnie sadzimy ją w nowym miejscu na takiej samej głębokości, na jakiej rosła do tej pory. Dobrze będzie się prezentować jako jedyne nasadzenie w doniczce, ale można też połączyć osteospermum w kompozycję z innymi roślinami. Pamiętajmy o tym, że im mniejszy pojemnik wybierzemy, tym częściej musimy rośliny w nim podlewać i nawozić. Na koniec, po przesadzeniu całość dokładnie i obficie podlewamy, żeby ziemia wraz z wodą dostała się we wszystkie zakamarki i szczelnie otuliła korzenie. Za pierwszym razem możemy zrosić liście i kwiaty, żeby oczyścić nasze okazy z ziemi używanej podczas przesadzania. Potem już starajmy się wszystkie rośliny podlewać od dołu. I przypomnienie, że nadmiar wody musi mieć ujście. Stokrotki afrykańskie nie mogą stać w wodzie, bo wtedy korzenie zaczną zagniwać i rośliny mogą umrzeć. Przy odpowiedniej pielęgnacji będą one zdobić nasze balkony lub tarasy do pierwszych przymrozków. Dorastają do 25-40 cm wysokości, choć pędy kwiatowe mogą dorastać nawet do 70 cm. Ciekawostką jest to, że nadają się one także na kwiat cięty. I to wszystko na dziś. Zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków z cyklu Balkony i Tarasy.